Wreszcie się to wydarzyło, wreszcie to mamy swoje studio, swoją przestrzeń, jesteśmy tu całkowicie sami tylko dla Was.
Nowe studio, nowy format i nowe 3, 2, 1, logo!
I 3, 2, 1, logo! Po, po, po!
Nowe Studio Raban, witajcie w nowej formule.
Mamy to. Witamy Was bardzo serdecznie, kłaniamy się nisko.
I tym akcentem witamy Was w programie.
Katarzyna, witam Cię serdecznie w tym programie.
Jesteś pierwszym gościem, Michał. Jak się czujesz na tych fotelach?
Jesteś pierwszą gościnią. W wyjątkowy sposób można kręcić się na nich, dlatego zapraszamy Was do kręcenia się na nich również.
Słuchajcie, komfortowo, komfortowo, tak tutaj będzie. Będziemy rozmawiać na luzie. Zapraszamy.
Ale gdzie Twoja energia, Katarzyna?
No, oczywiście, że się cieszymy.
Cieszymy się, że jesteście z nami. Zapraszamy Was na nową formułę naszego programu Studio Raban.
<laughs> Oglądajcie.
Po! O! I zakręt. Patrz, jak się kręcą.
Ja tam chill.
Kręci.
Dobra.
<laughs> Kręci. O.